Kochani, no już yy, na jeziorach, a właśnie tutaj pięknie do Studziennej. Jutro chcemy pojechać do Sanktuarium Matki Bożej, aby tam również się pomodlić, no ale tak pomyśleć, tutaj również przyjeżdżał um, święty Jan Paweł drugi. Na, pamiętamy przecież ten jego przejazd kiedyś tutaj kanałami to augustowskimi. Tutaj jesteśmy bardzo w August, za Augustowem w zasadzie, ale piękny dzień, pomimo że mieliśmy rano, gdy wyjeżdżaliśmy, deszcz, bardzo chłodno, zimno było. No ale tak prosiliśmy Matkę Bożą w pustelni, tam naszą Panią i Królową w niebo wziętą we Florencji koło Iłży prosiliśmy: Mario, daj nam słońce, piękny dzień, byśmy mogli choć chwilę odpocząć. Wszystkie te promyki świętego Charbela i rzeczywiście słoneczko mamy, jak na zamówienie i pięknie. Także cieszymy się bardzo, że możemy spędzić tutaj i na odpoczynku razem, na wspólnej modlitwie trochę czasu, bo to bardzo potrzebne jest wszystkim. A myślę, że też będzie to moment ewangelizacji. Już tutaj widziałem i w miejscu, gdzie na nocleg zatrzymaliśmy się, będzie można zostawić im informację o pustelni świętego Charbela, o świętym Charbelu, no a później również i w innych miejscach, no jutro pewnie gdzieś w różnych miejscach tych jezior pięknych, gdzie będą ludzie. Także cieszymy się bardzo.